Hej, dzisiaj mam dla Was tag, moja makijażowa historia. Pytania będę miała tutaj z lewej strony, tak tylko będę zerkać w tę stronę. Po prawej stronie jest wiatrak, nie wiem, czy go słyszycie, mam nadzieję, że go nie słyszycie, jeżeli tak, to przepraszam, ale jest po prostu, mimo iż jest godzina 12 w nocy, to jest po prostu milion stopni i jest tutaj tak gorąco, że przy tej lampie naprawdę nie dałabym rady wysiedzieć. Dodatkowo okazuje się, że jednak obcinanie grzywki <laughs> w lato, kiedy są rekordowe kilku, 30 kilkustopniowe opały, to nie jest najlepszy moment na obcinanie grzywki, <laughs> dlatego grzywki w tym filmie za bardzo nie będzie, jest tak trochę z drogi, bo to jest naprawdę złe wyczucie miałam z tą grzywką, złe wyczucie. <laughs> Lepszy moment byłby na jesień. Ale dobra, przechodzimy do rzeczy. Jest tutaj 10 pytań w tym tagu. Myślę, że pójdzie nam to i szybko, szybko i łatwo. Także dobra. Pierwsze pytanie, w jakim byłaś wieku, kiedy zaczęłaś się malować? Tak na dobrą sprawę to ja nie pamiętam, bo ja pamiętam, że to się zaczęło tak, że po prostu zaczęłam sięgać po pojedyncze produkty i to się zrobiło z jednego produktu zrobiły się dwa, później trzy, później tak dalej. Pierwszą rzeczą, jaką oczywiście zaczęłam używać, to był korektor, bo oczywiście chciałam jak najbardziej, jak najszybciej zakorektorować cienie pod oczami, bo z tym miałam problem od zawsze i po prostu chciałam zmienić to, żeby nie wyglądać zawsze jak chora. Także nie wiem, myślę, że to może była ostatnia klasa gimnazjum, a początek liceum, coś około tego. Pamiętam, że w pierwszej liceum mój makijaż to był korektor pod oczy, podkładu jeszcze wtedy nie używałam. Był korektor pod oczy, puder, kredka, czarna kredka i czasami tusz do rzęs. To po prostu w tym momencie sobie nie wyobrażam, jak to musiało wyglądać, że miałam tą czarną kredkę oczywiście na linii wodnej. Po prostu koszmarne to jest naprawdę i czasami nawet niepomalowane rzęsy, no słuchajcie. No i pamiętam, że to może nie jest do końca związane z makijażem, ale pamiętam, że chyba to już kiedyś mówiłam też w filmie o brwiach, tym jednym z pierwszych, który nakręciłam, że jak zaczęłam ingerować swój własny wygląd, to sobie takie zrobiłam po prostu plemniczki z brwi, że miałam tutaj, wiecie, kółeczko i takie cieniutkie, <laughs> to było koszmarne. Jak oglądam czasami zdjęcia takie właśnie stare z tamtego okresu, to mówię, Matko Boska, jak to się mogło stać? <laughs> Ale no mówię, każdy ma takie wpadki, tak? Drugie pytanie, jak to się stało, że zaczęłaś się interesować się makijażem? Zaczęłam się interesować makijażem, bo właśnie chciałam zamaskować moje cienie pod oczami. A wraz z korektorem pojawił się puder, żeby właśnie ten korektor jakoś tak utrwalić, bo już sama zauważyłam, że po prostu jak jest sam z siebie, to zaczyna wchodzić tam w te drobne linie. Także utrwalałam go pudrem, później tam lekko opuszczałam tą całą twarz pudrem, jeszcze nie sypkim wtedy, bo w ogóle nie miałam pojęcia o istnieniu pudru sypkiego, tylko takim pudrem w kompakcie. Co później było? Później był tusz, no i mówię, no i ta kredka i jakoś później nagle zaczęła się fascynacja brwiami, taka wiecie, poprawna, już mniej więcej poprawna, już nie robienie sobie plemniczków i jakichś przecinków z brwi, tylko Takie już powiedzmy poprawne podkreślanie i pamiętam, że w liceum jak tam już się lekko malowałam, czasami nawet się pojawiał jakiś tam jeden cień na powiece, to zawsze się zastanawiałam, dlaczego tylko ja cokolwiek robię z brwiami, dlaczego nikt nie podkreśla swoich brwi, nawet jak dziewczyny używały na przykład podkład, czy już takie bardziej zaawansowane właśnie malowanie w stylu tusz i pomadka na usta, to właśnie zastanawiam się, dlaczego brwi nikt nie rusza, o co chodzi, co ze mną jest nie tak. Trzecie pytanie, jakie są niektóre z Twoich ulubionych marek? Z takich bardziej przystępnych to będzie na pewno Rimmel, Wake Me Up to jest mój numer 1, absolutny faworyt. Lubię też, co ja lubię? Może nie jest takich najtańszych, ale też bardzo lubię Inglota. No ale jeżeli bierzemy pod uwagę, że jeden dzień kosztuje 10 zł, to też nie jest jakiś tam straszny wydatek. Z tych droższych to oczywiście ubóstwiam Make Up Forever. Jakbym miała się malować tylko jedną firmą do końca życia, na pewno byłby to Make Up Forever i myślę, żebym nie popełniła błędu w tym. I co jeszcze lubię? Lubię pojedyncze rzeczy tam z Estée Lauder. No właściwie większość firm ma jakieś takie fajne rzeczy, ale no mówię, no Rimmel, Maybelline też bardzo lubię, Make Up Forever, to będą takie trzy naprawdę najważniejsze. Dalsze, czwarte pytanie, co znaczy dla Ciebie makijaż? No to jest takie bardzo głębokie pytanie. Makijaż to jest dla mnie tak, po pierwsze fajny moment na zrelaksowanie się, bo ja bardzo lubię właśnie tak, chociaż rzadko mam ostatnio czas, znaczy bardzo ubolewam, chciałabym zrobić jakiś taki fajny, jakiś kreatywny makijaż, ale niestety nie mam kiedy, zresztą mówię, teraz jest tak gorąco, że po prostu noszenie makijażu na twarzy w tym momencie to mam wrażenie, że mam taką tapetę na sobie, że masakra. Ale dla makijaż dla mnie jest takim sposobem oczywiście na poprawienie wyglądu, no bo nie oszukujmy się, na pewno dodaje pewności siebie, chociaż no myślę, że z wiekiem przyszła mi już taka totalna olewka, że naprawdę mam to gdzieś, co sobie ktoś myśli, jak wygląda bez makijażu, tego naprawdę, to często też zadajecie mi to pytanie, tak, naprawdę wychodzę bez makijażu z domu i nawet wożę się po mieście bez makijażu, jakoś żyję i nikt nie umarł na mój widok. Także no jest to poprawienie wyglądu, jest to dodanie sobie też pewności siebie, to wtedy się takim czujemy jak gwiazdy, jak jesteśmy umalowane. To jest takie trochę też wyrażanie się artystycznie, bo jednak też przez swój wygląd jesteśmy w stanie oddać to, jaką mamy osobowość. Po części, może nie do końca, ale też po części. No ogólnie wiecie, no takie wyzwolenie się artystyczne. Piąte pytanie, jeśli mogłabyś nałożyć na twarz tylko i wyłącznie 4 produkty, to jakie by to były? To by na pewno był korektor pod oczy, to by na pewno był, niech będzie Aqua Brow do zrobienia brwi. To mamy dwa. Trzecim tusz, no bo żeby jakoś już te oczy wyglądały. I róż. To by były te 4. Myślę, że jakoś bym tam przecierpiała ten fakt, że korektor by mi się suwał po całej twarzy, bo nie byłby utrwalony, ale przynajmniej miałabym jakoś tam zakryte cienie pod oczami, miałabym podkreślone brwi, podkreślone oczy i podkreślone policzki, także to by były 4 produkty. Szóste pytanie, co najbardziej lubisz w makijażu? Możemy to pytanie, właściwie tę odpowiedź podzielić na dwie części. Będzie w makijażu u mnie i makijażu u kogoś, jak kogoś maluję. U mnie w makijażu najbardziej mi się podoba ten efekt właśnie, no to będzie bardzo oczywista odpowiedź, bardzo ten efekt końcowy, kiedy jest, już widzę całą tą spójną część całego makijażu, wiem, jak jest, wiecie, rozświetlona cera, jak jest właśnie podkreślone oko albo podkreślone usta, zależy od tego, jaki makijaż jest. I po prostu lubię też widok innych osób, które się na mnie patrzą, na przykład, nie wiem, mojego narzeczonego, czy nie wiem, czy znajomych, że takie, wiecie, to nie jest takie o mój Boże, ale no widać jednak, że o, ładnie wyglądasz. Nawet jak ktoś tego nie mówi, to widać, że na przykład mu się w oczach widać, że się podoba Twój wygląd komuś. No a u kogoś, jak maluję klientki, to najbardziej mi się podoba ten moment, kiedy one patrzą w lustro, jak ja już skończę robić makijaż. Ja bardzo jestem za tym, żeby klientka nie widziała siebie w międzyczasie, bo w międzyczasie może o to za dużo pudru, albo tutaj, o coś tam. Mówię, to jest tylko etap przejściowy, to jeszcze nie jest koniec, tego nie można w tym momencie oglądać, bo ktoś będzie estetycznie nastawiony i mu się nie będzie podobało. Trzeba zobaczyć efekt końcowy, jak już wiecie, ta kurtyna zostanie podniesiona i po prostu klientka widzi siebie po pełnej metamorfozie i naprawdę często naprawdę uwielbiam ten wygląd, taka wiecie, iskierka wokół się zapala, to jest takie o, i na przykład ja mam takie usta, albo wow, ja mam takie oczy. No i rzeczywiście to jest chyba najfajniejsze, jak kobiety zaczynają widzieć, że rzeczywiście coś mają ładnego, ale potrzebują do tego osoby trzeciej, takiej z boku, żeby pokazała, co to właśnie jest. Siódme pytanie, co myślisz o tanich i drogich kosmetykach? No, a co mam myśleć? To jest takie trochę, nie wiem, prowokacyjne pytanie. Chodzi o to, że wydaje mi się, że każda firma, i tania, i droga, ma takie kosmetyki, za którymi naprawdę możemy szaleć, ale ma też takie kosmetyki, które są totalnymi niewypałami. No to jest po prostu normalne. Nawet z Make Up For Ever nie każdy, absolutnie każdy kosmetyk mi się podoba, ale no stanowcza większość. <laughs> Ale no naprawdę, no są tanie kosmetyki, które są rewelacyjne, którymi naprawdę możecie zawojować świat. Na przykład ten korektor do brwi, właściwie żel do brwi z Deli jest naprawdę fajny, a kosztuje około, nie wiem, 15 zł, tak? Ale są też właśnie drogie, które też warto poświęcić na nie te ekstra kilkaset złotówek, żeby właśnie mieć coś fajnego, a dobrego. Także no naprawdę to po prostu jest takie, wiecie, hit and miss, czyli trzeba po prostu próbować. To jest taka po prostu metodą prób i błędów, trzeba dojść do tego, które są dobre, a które są złe, albo słuchać się opinii na blogach i na kanałach na YouTubie, bo my właśnie też po to jesteśmy, żebyśmy przekazały Wam, co jest, no przynajmniej według nas, ale co może Was nakierunkować na to, że coś może być dobre, a coś może być nie do końca fajne. Ósme pytanie, jaką dałabyś radę dla początkujących? Najważniejszą radę, jaką bym dała dla początkujących, to jest zaczynajcie powoli, czyli właśnie nie wszystko naraz, że podkład, puder, róż, wszystko rozświetlać i tak dalej, bo nie będzie się czuły z tym dobrze, no przynajmniej w większości wypadków nie będzie się czuły z tym dobrze, bo nagle będziecie miał wrażenie, że macie tego bardzo dużo na twarzy. Także zacznijcie sobie stopniowo, na przykład właśnie też korektor najpierw, może trochę różu, może trochę pomadki i myślę, że tak apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc z biegiem czasu nabierzecie apetytu na coraz więcej kosmetyków i coraz więcej sposobów na upiększenie twarzy.
A druga rada, jaką chciałabym Wam dać, to to, żebyście się nie przejmowały zasadami. <laughs> Znaczy, może nie do końca się nie przejmowały, może tak, nie przejmowały się, ale ich też nie olewały. Bo ja, no mówię, ja już to mówię któryś raz, że ja nie jestem po żadnej szkole wizażu, więc ja mam bardzo liberalne podejście do makijażu i ja z przymrużeniem oka biorę większość zasad, bo wiem, że to są takie wyznaczniki, ale jeżeli jesteście na początku, to dobrze by było, jakbyście znały te zasady, ale jeżeli coś Wam nie pasuje, to niekoniecznie jest powiedziane, że musicie za tym iść, bo to są takie, tak jak już kiedyś mówiłam w tych pytaniach i odpowiedziach, że to ma na celu po prostu jakby wyperswadowanie nam złej drogi w makijażu. Ale jeżeli myślicie, że podołacie zadaniu i dacie radę ominąć tą zasadę w taki sposób, żeby nie popełnić faux pas i żeby nie zrobić sobie jakiejś, nie wiadomo, jakiego cyrku na twarzy, to proszę śmiało. Zresztą nawet jakby Wam coś nie wyszło, to przecież to jest makijaż, to się zmywa na koniec dnia, to naprawdę nikt nie wiem, nie będzie Was podawał nie wiadomo jakiemu ostracyzmowi, dlatego że macie jakikolwiek makijaż, a przynajmniej lubię myśleć, że żyjemy w takim świecie, że właśnie tak jest. Także naprawdę nie ma co się strasznie mocno przejmować makijażem, eksperymentujcie ile wlezie i tak stopniowo wtedy myślę, że to jest taki najbardziej optymalny sposób na odkrywanie makijażu. Dziewiąte pytanie, jakiego makijażowego trendu nigdy nie rozumiałaś? Nigdy, nigdy nie rozumiałam, po co ludzie, nawet jeżeli chodzi o makijaże jakieś artystyczne, nie wiadomo jakie odjechane, po co ludzie zakładają takie wielkie rzęsy. Wiecie, o co mi chodzi, to takie wywijane, jakieś spiczaste. To nigdy nie wygląda dobrze, <laughs> przynajmniej w moim odczuciu to naprawdę nigdy nie wygląda dobrze, a często zasłania ten makijaż, który jest zrobiony na oku, albo w ogóle obciąża to oko i wygląda na takie smutne. No nie wiem, dla mnie to jest zupełnie odjechany pomysł, taki odjechany w negatywną stronę, więc nigdy nie zrozumiem, po co ludzie przyklejają aż takie mocne rzęsy. Zresztą one nawet niewygodnie się noszą, więc to jest kompletnie niezrozumiały trend dla mnie. Dziesiąte pytanie, co myślisz o makijażowej społeczności na YouTube? Pomyślmy, co ja mogę myśleć na temat makijażowej społeczności na YouTube? Czy ja przypadkiem nie jestem jej częścią? <laughs> Tak na serio, to co ja mogę myśleć? No oczywiście, że jestem bardzo zafascynowana tym całym zjawiskiem. Ja pamiętam chyba na drugim albo na pierwszym roku studiów właśnie, jak zaczęłam odkrywać ten cały światek YouTube'owy związany z makijażem i urodą, to po prostu byłam kompletnie zafascynowana i przepadłam, tak? Więc no coś o tym świadczy fakt, właściwie to znowu piękna konstrukcja zdania, o czym świadczy fakt, że właśnie zaczęłam sama nagrywać filmy, tak? I to jest naprawdę, no tak jak wiadomo, no, w życiu też jest tak, że nie z każdymi ludźmi się dogadujemy, więc też nie z każdą dziewczyną, która nagrywa, jesteśmy jakimiś nie wiadomo jak przepsiłami. Ale no, myślę, że to jest ogólnie bardzo fajne społeczeństwo, takie społeczeństwo, społeczność, która naprawdę, no nie wiem, my rozmawiamy tym samym językiem, tak? Jak się spotykamy na jakichś tam wyjazdach, to mamy ze sobą o czym rozmawiać, bo to jest jakbyśmy się znały, bo się oglądamy nawzajem i ogólnie no tak, wiecie, no Często pewnie macie też tak, że jeżeli interesujecie się kosmetykami, a w życiu rzeczywistym, w życiu realnym, nie macie za dużo znajomych, którzy też właśnie, albo chociaż nawet i koleżanek, które interesują się makijażem, to możecie się czuć trochę wyobcowany, bo nie możecie akurat na ten temat pogadać i nie możecie się wygadać, jeżeli chodzi o na przykład, nie wiem, nasze nowe odkrycie albo największe rozczarowanie kosmetyczne, bo no, koleżanek to nie interesuje. A dlatego właśnie jak my się spotykamy, to mamy to ujście, możemy wreszcie wypowiedzieć wszystko, o czym myślimy na temat i kosmetyków i ogólnie o wszystkich rzeczy związanych z urodą, więc to jest takie bardzo łączące ludzi. To tyle, jeżeli chodzi o tag. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Mam nadzieję, że nie ominęłam też żadnego pytania, bo często mi się to <laughs> zdarza, jeżeli chodzi o tagi. I na koniec chciałabym się Wam jeszcze pochwalić jedną rzeczą. Jeżeli jesteście ze mną na Facebooku, to już wiecie o tym, bo już o tym też wspominałam. Chodzi mianowicie o magazyn e-makijaż. Jest to teraz nowy makijaż. To jest nowy magazyn związany z makijażem oczywiście. I jest dwumiesięcznik i w tym numerze, czyli lipcowo-sierpniowym, bo to jest dwumakijaż, <laughs> bo to jest dwumiesięcznik, znajdziecie wywiad ze mną, taki fajny czterostronicowy, oraz rubrykę, którą będę tutaj teraz prowadziła i jest to rubryka pod tytułem Ulubieńcy. Nie wiem, teraz nic nie zobaczycie, bo oczywiście lampa mi wszystko zeżre. Dlatego jestem naprawdę podekscytowana tym projektem. To jest takie fajne moje osiągnięcie. Jestem z tego bardzo dumna i zadowolona. Mam nadzieję, że się Wam podoba i będzie się miło czytało, także zachęcam Was do zakupu. Magazyn możecie dostać w Empiku albo przez chyba stronę też e-magazynu, także linki Wam podam na dole, jeżeli coś znajdę. Także naprawdę jestem z tego zadowolona i dziękuję Wam bardzo od razu też za wszystkie miłe głosy wsparcia i ogólnie taki, wiecie, miły odzew, bo zawsze jesteście dla mnie bardzo wspierający, także chciałabym za to też szybciutko podziękować. Nie będziemy robić tutaj jakiejś nie wiadomo jakiej rzewnej historii z tego tagu. Także dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za oglądanie, zapraszam na mojego Facebooka i do zobaczenia następnym razem. Pa!